No to już trzyma.
Już trzyma, w niektórych miejscach trzyma ładnie, tylko tutaj jeszcze ci ślisko. Ale też będzie trzymało w pewnym momencie, ci złapie. Widzisz? I tu też ładnie przytrzyma. A tu znowu ślisko jest. Tu jest ślisko i tu będzie ślisko, zwolnij. W lewo, w lewo, tak, w koło drzew. Pachołek dookoła. Między drzewa. Między pierwsze latarnie. Ślisko. Między drzewa. I pachołek trzysta sześćdziesiąt meta.
trzysta sześćdziesiąt. Stracony czas.